Dzień dobry, witam Was, moje drogie, bardzo serdecznie. Dawno się nie widziałyśmy, dlatego spieszę z tym, aby nadrobić zaległości i chcę Wam pokazać kilka najnowszych nowości, które dostałyśmy na sezon jesienno-zimowy. Są to nowości, które też możemy powiedzieć, że tak jakby są na taki okres trochę świąteczny, karnawałowy, imprezowy, ponieważ są to biustonosze takie raczej designerskie, bym powiedziała, ale oczywiście bardzo wygodne. Pierwszy z nich jest to biustonosz o nazwie takiej ładnej Bobby. Jest to biustonosz miękki typu soft z firmy Samantha. Jak widzicie, ma on piękny design, jest na takim beżowym podkładzie, czarne hafty, które przepięknie wyglądają na biuście, troszeczkę jak tatuaż. Charakteryzuje się on również tym, iż posiada, takiego biustonosza jeszcze nie mieliśmy do tej pory w naszych tutaj zasobach, szerokie takie atłasowe ramionczko, dzięki czemu na pewno będzie bardzo wygodny w noszeniu, ponieważ wąskie ramionczka no, są czasami oczywiście bardzo ładne, ale nie są na pewno tak komfortowe jak ramionczka szersze. Dodatkowo oczywiście ten biustonosz posiada wszelkie zalety wszystkich softów z firmy Samantha, o których już mówiłam w swoich wcześniejszych filmikach, czyli oczywiście tutaj pokażę Wam od spodu, bo nigdy tego nie pokazywałam, zawsze przeważnie na modelce są wszyte tak zwane boczne wsparcia, które mają służyć temu, że zbierają biust do środka i oczywiście bardzo dobrze go podtrzymują, nawet w przypadku biustów bardzo dużych, ponieważ występuje on w bardzo szerokiej gamie rozmiarowej, od biustów małych poprzez średnie do bardzo dużych. Jego dodatkowym atutem, tak jak powiedziałam, może trochę takim właśnie na jakąś imprezkę czy na specjalną okazję, jest to, iż posiada doczepiane, pokażę Wam, takie dekoracyjne ramionczka do dekoldu, które też przepięknie wyglądają właśnie na ciele, na dekoldzie. Zaletą jest to, że ramionczka są odpinane, więc możemy ten biustonosz nosić w dwóch wersjach. Wersji z ramionczkami ozdobnymi i oczywiście bez ramionczek ozdobnych. Do biustonosza tego, pokażę Wam, posiadamy również do kompletu bardzo ładne i wygodne figi, które są w fasonie tak zwanych tang. Tanga oznacza, że są one wykrojone w trójkąt na pupie. Jest to bardzo fajne, na to panie zwracają uwagę, ponieważ jeżeli są majteczki cięte w trójkąt na pupie, po prostu nie powiększają nam optycznie tej pupy, wręcz nawet zmniejszają. Wyglądamy szczuplej, a przecież o to nam chodzi, żeby wyglądać jak najlepiej. Oczywiście posiadają one, jak widzicie, również piękny Hafcik do kompletu do biustonosza. I zaletą ich jest to, iż są wykończone na gładziutko, bez żadnych szwów, taką po prostu zakończone takim tiulem, także to również nie wbija nam się i nie odznacza przy noszeniu. Kolejną nowością, również z firmy Samantha, jest też przepiękny biustonosz, też bogato haftowany. Jest to model Florence w kolorze bordowym, też ma taki, można powiedzieć, haft tatuażu, podkład również beżowy, także pięknie prezentuje się na biuście. Jego kolor kojarzy nam się ze świętami, gdyż jest taki właśnie bordowy, dlatego też powiedziałam, że może są to takie stricte propozycje na ten okres właśnie świąteczny, później oczywiście karnawałowy. Posiada on tutaj te akurat mniejsze rozmiary, posiadają ozdobne ramionczko, jest ono już węższe dla małych biustów, natomiast przy dużych biustach, przy większych, ramionczka są zdecydowanie, zaraz Wam pokażę, szersze, właśnie stricte, aby lepiej nam się nosiło przy utrzymywaniu dużego biustu. Ramionczka są szersze i oczywiście, jak w większości biustonoszy z firmy Samantha, podszyte taką pianką 3D po to, aby nam się nie wrzynały właśnie w ramiona i w ciało. Także to jest kolejna nowość od firmy Samantha i posiadamy jeszcze jedną bardzo ciekawą propozycję. Biustonosz tak zwany semi-soft. Co to znaczy semi-soft? Czyli staniczek do połowy usztywniony, posiadający gąbeczkę, ale nie push-up, tylko delikatną, miękką piankę, a u góry wykończony koroneczką, takim hafcikiem. Jest to taka właśnie jesienna propozycja. Jest to model od Corina, czyli również firmy bardzo dobrej firmy, która też jest uznana przede wszystkim za wygodę, za projektowanie i konstruowanie przede wszystkim bardzo wygodnych biustonoszy, które właśnie nie posiadają też, między innymi tak jak i Samantha, nie posiadają drutów, tylko bardzo miękkie tutaj takie wsparcia, które są elastyczne i dopasowują się do naszego ciała, nie powodują ucisku, nie kują nas i nic tam po prostu nie uwiera nas nic. Oczywiście ramionczka, jak możecie też zobaczyć, są też wykończone ozdobnie, dopasowane tutaj do góry biustonosza. Także są to takie trzy najnowsze modele, jakie posiadamy w naszej firmie. Oczywiście posiadamy cały szereg, jak widzicie tutaj za mną, różnych, przeróżnych biustonoszy, ale to są stricte takie najnowsze nowości, też nasze perełki, które oczywiście serdecznie Wam polecam i zapraszam. Przyjdźcie, zobaczcie, przymierzcie, może Wam się spodobają i zakupicie, bo będzie po prostu, zrobi to na Was tak zwany efekt wow. Także zapraszam bardzo serdecznie, czekam na Was. Do zobaczenia.